Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty. Sponsorem programu jest Słońce Plus. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Witam Państwa w programie Dziękuję nie słodzę. Dzisiaj moim gościem jest Emil Nagalewski, koordynator Polskiego Alarmu Smogowego w województwie śląskim. Dzień dobry, Emilu, witam Cię.
Dzień dobry.
Emilu, jesteśmy w takiej sytuacji, że mamy połowę lutego. Od półtora miesiąca obowiązuje w województwie śląskim uchwała antysmogowa. Dokument prawny zapowiadany jako akt prawny rewolucyjny, jeśli chodzi o poprawę jakości powietrza. 1 stycznia wszedł w życie ważny etap uchwały antysmogowej związany z wykluczeniem tych najstarszych, najbardziej nieekologicznych kotłów. No i myślę, że najważniejsze pytanie, które w tym momencie wszyscy sobie zadają, czy możemy powiedzieć o poprawie jakości powietrza w związku z tym, że nastąpił ów zakaz eksploatacji tych najstarszych kotłów?
No. Możemy powiedzieć, na pewno się poprawia, przy czym nie poprawia się, nie stało się coś takiego, że ta poprawa nastąpiła teraz 1 stycznia 2022 roku. Ta poprawa to jest pewien proces, z którym mamy do czynienia od paru lat, od może parunastu miesięcy. Także na pewno w województwie śląskim się poprawia. Poprawia się z każdym wymienionym kotłem, ale trzeba pamiętać, że tych kotłów jest do wymienienia jeszcze ponad 300 tysięcy. Dokładnie nawet nie wiadomo ile, bo takich danych dokładnych nie ma.
Aczkolwiek, Emilu, nim będziesz kontynuował, chciałem zapytać, czy też spotykasz się z takimi bardzo subiektywnymi spostrzeżeniami, opiniami, z którymi spotykam się ja i moi znajomi, że wiele osób w Rybniku i tutaj w regionie na Śląsku mówi, tak, mamy wrażenie, że w styczniu rzeczywiście to zadymienie wokół naszego domu, na mojej ulicy jest rzeczywiście mniejsze. Czy też tak to odczuwasz?
Też tak to odczuwam. Docierają do mnie takie opinie. Ja sam też widzę po swoim najbliższym sąsiedztwie, że rzeczywiście jest lepiej. Natomiast no na pewno nie w każdym miejscu województwa śląskiego wygląda to tak samo, bo nie w każdej miejscowości, nie w każdej gminie ta determinacja samorządu, żeby coś zmienić, no była na tyle duża, żeby rzeczywiście jakąś zmianę na mieszkańcach wymusić.
A wracając do twardych, twardych danych liczbowych, co one mówią, jeśli chodzi o jakość powietrza?
Mhm.
Takich najświeższych danych już z tego roku to oczywiście jeszcze nie ma dla całego województwa. Natomiast z poprzednich miesięcy to bez wątpienia można powiedzieć, że jest poprawa. Ta poprawa jest odnotowywalna już na stacjach pomiarowych. Być może nie wszędzie ona jest jeszcze wyczuwalna przez mieszkańców, bo ta poprawa w wielu miejscach jest niewielka. Natomiast ja sprawdziłem sobie dane ze stacji pomiarowej w Rybniku. Jak wyglądał początek roku w ostatniej dekadzie, jak wyglądał ten pierwszy miesiąc każdego roku w ostatniej dekadzie. No i widać zdecydowaną różnicę. Ten styczeń, który skończył się 2 tygodnie temu, był najlepszy od 10 lat i pod względem liczby dni z przekroczoną dopuszczalną normą i też jeśli chodzi o tą taką takie średniomiesięczne stężenie dla pyłu zawieszonego PM10. Jeśli porównamy to z najgorszymi latami, to naprawdę mamy do czynienia z wielkim przeskokiem. Ja wiem, że to jest tylko wycinek, jeden miesiąc to jest za wcześnie, żeby wnioskować na tej podstawie. No, można powiedzieć, że ta jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale jeśli mówimy o Rybniku, to wydaje mi się, że jest progres, że nie ma tutaj przypadku. Odkąd ruszył program dotacyjny Czyste Powietrze w 2018 roku, mieszkańcy Rybnika złożyli do tego programu ponad 4600 wniosków. To najwięcej w skali całego kraju. W żadnym innym mieście nie było takiego poruszenia i takiej determinacji mieszkańców, żeby te źródła ogrzewania zmienić. No, ubyło też, z tego co wiem, 2/3 źródeł tych kopciuchów, piecy kaflowych i innych w zasobach miejskich. Także no, na pewno ten wysiłek i mieszkańców Rybnika, i samorządu powoduje to, że zaczynamy odczuwać powoli tą zmianę.
A jeśli mówimy o uchwale antysmogowej, no to trzeba powiedzieć również o jej egzekwowaniu. Samorządy są generalnie za to odpowiedzialne. Myślę, że masz swoje dane, myślę, że czytałeś raport przygotowany przez Akcję Społeczną Karny Kopciuch. Jak skomentujesz te dane? Kto według Ciebie jest, że tak powiem, w awangardzie tych samorządów, którym zależy na tym, żeby ta uchwała weszła w życie, a komu dałbyś w tej chwili przysłowiowego karnego kopciucha, jeśli już używamy tej nomenklatury, za obojętność lub brak takich działań?
No tutaj wydaje mi się, że też nie powiem nic zaskakującego, no w awangardzie jest na pewno Rybnik. Te liczby kontroli, które zostały przeprowadzone w styczniu przez funkcjonariuszy Rybnickiej Straży Miejskiej, na pewno robią wrażenie, tak? Ponad 1000 kontroli w miesiącu styczniu. I no, jestem zadowolony z tego, jak to wygląda i ja chciałem też zwrócić uwagę, że w połowie ubiegłego roku powstały pod patronatem Śląskiego Związku Gmin i Powiatów rekomendacje dotyczące egzekwowania antysmogowych przepisów, rekomendacje dotyczące tego, jak powinno wyglądać to od 1 stycznia 2022 roku. I no, wydaje się, że w Rybniku właśnie tak się dzieje, jak w tych rekomendacjach zapisano, czyli są mandaty, są sprawy kierowane do sądu, są też umawiane rekontrole w przypadku tych właścicieli źródeł ciepła, u których stwierdzono jakieś nieprawidłowości, ale ci właściciele podjęli jakieś próby, żeby dostosować swoje źródło ciepła do nowych antysmogowych przepisów. No i dobrze, że to się dzieje i to jest też wyraźny sygnał dla tych wszystkich, którzy mają jeszcze piece na paliwa stałe, które będzie trzeba wymienić w kolejnych terminach. To jest dla nich sygnał, że po prostu w ich przypadku także nie będzie pobłażania i po prostu powinni się do tej zmiany przygotować. Co do tego, jak to wygląda w innych miejscach, nie mam danych z całego Śląska, mam tylko właśnie ten wycinek, o którym wspominałeś, czyli ten monitoring zrealizowany przez akcję Karny Kopciuch. No nie wygląda to tutaj <laughs> jakoś szczególnie dobrze. To egzekwowanie wygląda w wielu miejscach marnie. Natomiast no, cóż, to jest też pewien proces, może wszyscy muszą się tego nauczyć. W wielu, wielu gminach, w wielu miejscowościach było też tak, że nie było takich działań przed tym terminem, przed tym 1 stycznia 2022 roku. Zabrakło porządnych kampanii informacyjnych, zabrakło wsparcia dla mieszkańców w postaci punktów konsultacyjnych programu Czyste Powietrze, czyli zabrakło tej marchewki, więc teraz no, wydaje się też, że niezręcznie jest włodarzom tamtejszych gmin sięgnąć po ten przysłowiowy kij.
Mhm.
Ale ja myślę, że to się będzie zmieniało z każdym miesiącem. Ja myślę, że tutaj za tymi dobrymi praktykami rybnickimi i pójdą także inne miasta, czy z subregionu, czy także z całego regionu.
Oby tak było. Mam obawy dotyczące zupełnie innego zjawiska, które spadło na nas wszystkich jak grom z jasnego nieba. Chodzi mi o rosnące ceny energii, w tym gazu. Czy nie obawiasz się, że te ceny, które w tej chwili są na rynku i te rachunki, które otrzymują użytkownicy sieci gazowej, no, zniweczą te podjęte przez bardzo wiele ludzi wysiłki na rzecz tego, żeby ogrzewać dom ekologicznie. Czy nie grozi nam to, że część z tych osób, które podjęły ten wysiłek, no po prostu zrezygnuje z ogrzewania domu gazem z powodu właśnie abstrakcyjnych cen tego surowca?
Mhm. Ciężko mi no, jakoś tam prognozować, jak to będzie wyglądało, natomiast wydaje mi się, że ten wysiłek, który już został włożony w zmianę sposobów ogrzewania i co za tym idzie w poprawę jakości naszego powietrza, no nie zostanie zmarnowany, nie zostanie zniweczony. Pewnie te pozytywne zmiany mogą ulec spowolnieniu, bo pewnie wiele osób, które przygotowało się do tej zmiany, teraz będzie się zastanawiało, w jaki sposób ogrzewania jest dla nich najbardziej korzystny. Natomiast kierunek na pewno zostanie zachowany i no jest na to wiele dowodów, wiele, wiele się wydarzyło, co wskazuje na to, że po prostu węgiel w takim indywidualnym ogrzewaniu domów nie ma po prostu przyszłości. Ja tutaj mógłbym tylko wspomnieć o polityce energetycznej Polski. To jest strategiczny dokument, który został rok temu przyjęty przez rząd i który jasno mówi, że zakłada koniec ogrzewania domów węglem na terenach miejskich do 2030 roku. To już naprawdę tuż, tuż. Bardzo ważna była też deklaracja marszałka województwa śląskiego, który twierdzi, że on sobie wyobraża Śląskie bez węgla nawet szybciej, bo już w 2028-2029 roku. Od początku tego roku przypomnę też, że nie ma dofinansowania do kotłów na węgiel w programie Czyste Powietrze, tak, nawet do tych nowoczesnych. Dotacje na węgiel zostały w programie Czyste Powietrze wycięte. Cóż, no ja myślę, że też ten trend podtrzymują takie wydarzenia jak wyrok Sądu Okręgowego w Gliwicach w sprawie Olivera Palarza, gdzie sąd stwierdził, że po prostu państwo polskie jest odpowiedzialne za szkody spowodowane zanieczyszczeniem powietrza i ta decyzja, ten wyrok sądu otworzył też furtkę dla tych, którzy no, myślą o składaniu podobnych pozwów. Tak? To jest, ja myślę, że to też podziała na władzę mobilizująco, żeby jednak ta wymiana źródeł ciepła postępowała i żeby jednak te kopciuchy, te najbardziej emisyjne źródła ciepła były likwidowane, bo tego też oczekują mieszkańcy województwa śląskiego. My jeszcze jesienią jako Polski Alarm Smogowy przeprowadziliśmy badanie opinii społecznej mieszkańców Śląska i aż 65% z respondentów stwierdziło, że jest gotowa poprzeć zakaz dla węgla na terenie całego województwa śląskiego w ogrzewaniu domów. To też pokazuje, że po prostu ludzie mają tego dosyć, chcą w końcu, żeby to powietrze przestało zagrażać ich zdrowiu.
Okej, natomiast sformułowanie, że państwo polskie powinno zintensyfikować działania na rzecz jakości powietrza, jest bardzo ogólnikowe.
Mhm.
Co twoim zdaniem konkretnie powinno zrobić w tej chwili państwo polskie, żeby te działania nabrały jeszcze większego tempa, żeby nikt nie miał wątpliwości, że warto wymienić nieekologiczne źródło ciepła lub zrobić to wcześniej niż na przykład obliguje mnie do tego uchwała antysmogowa w województwie śląskim.
Mhm. Mhm.
Co powinno zrobić państwo polskie?
No, ja myślę, że tutaj przede wszystkim państwo polskie powinno poczynić jakieś, czy też przeprowadzić jakieś bardziej zdecydowane działania dotyczące tych narzędzi, które właśnie powstają, czyli ja myślę tutaj o centralnej ewidencji emisyjności budynków. To nie wiem, czy to jest w pełni odpowiedź na twoje pytanie, ale to jest bardzo ważne narzędzie, bo to
Dlaczego?
narzędzie pozwoli zdiagnozować w ogóle, z jakiej skali problemem my się mierzymy, bo my od wielu lat walczymy ze smogiem, mówimy, że odpowiada za ten smog sposób ogrzewania naszych domów, bo tak jest w rzeczywistości, natomiast nie wiemy, co to są za źródła ogrzewania, nie wiemy, ile ich jest, nie mamy dokładnych danych, a też trudno mierzyć się z jakimś problemem, nie wiedząc, jakiej skali jest ten problem. Także powstaje centralna ewidencja emisyjności budynków. Obowiązek zgłaszania źródeł ciepła jest do połowy tego roku i ten obowiązek ciąży na właścicielach nieruchomości oraz na zarządcach nieruchomości i to też należy się z tego wywiązać. Ja myślę, że to też sprawi, że wiele tych kopciuchów przestanie być anonimowych i to też podziała motywująco po prostu na to, żeby to źródło ciepła zmienić. Nieco z innej beczki, coś, co też jest w pewnym sensie odpowiedzią na te rosnące ceny, to jest być może program wsparcia do ocieplania domów jednorodzinnych, bo takiego programu nie ma, być może potrzebny jest taki powszechny, znaczy być może, na pewno jest powszechny taki w obliczu rosnących cen energii taki powszechny program wsparcia, bo najlepszą tarczą przed rosnącymi cenami energii jest po prostu poprawa efektywności energetycznej domów, a wiemy to też z różnych badań, że polskie domy mają w tym zakresie wielkie rezerwy, bo są po prostu wampirami energetycznymi i dobrze by się stało, żeby po prostu tej energii zużywały mniej.
Mhm. Emilu, na zakończenie naszej rozmowy chciałem Cię poprosić o podstawowe informacje dla tych osób, które jeszcze nie wymieniły starego kotła. Myślę, że takiej elementarnej wiedzy nigdy nie za wiele. Stąd moja prośba. Wskaż proszę podstawowe źródła dofinansowania dostępne w tej chwili, które mogą wesprzeć właśnie prywatnych inwestorów przy wymianie źródła ciepła oraz gdzie szukać takiej informacji i jakie podstawowe kroki trzeba podjąć, żeby móc uzyskać dofinansowanie wymiany źródła ciepła.
Myślę, że najważniejszym narzędziem to jest po prostu program Czyste Powietrze. Ten program wystartował w 2018 roku i on cały czas się zmienia. Cały czas się zmienia i co najważniejsze, cały czas się zmienia na lepsze. Ostatnią taką ważną zmianą była styczniowa zmiana, która spowodowała, że ten program został otworzony na osoby najuboższe. To też jest coś, o co Polski Alarm Smogowy zabiegał od lat. Często słyszę i też czytam na różnych forach krytyczne opinie dotyczące tego programu, że jest nieatrakcyjny, że jest bez sensu, ale moim zdaniem te opinie są nieuzasadnione, bo jednak w skali kraju ponad 400 tysięcy, nie, niemal 400 tysięcy osób skorzystało już z dotacji programu Czyste Powietrze. W samym województwie śląskim to jest ponad 64 tysiące osób. I to są pieniądze, po które warto sięgnąć. Jeśli chodzi o to, gdzie się można udać, żeby właśnie taki wniosek złożyć, żeby dowiedzieć się więcej o takim programie, no to są punkty czystego powietrza. W Rybniku taki punkt działa na kampusie, działa bardzo sprawnie, tam pracują w nim bardzo kompetentne osoby, bardzo często też zasięgamy jakichś informacji u nich, bo rzeczywiście oni od lat są zaangażowane w przygotowywanie i we wsparcie mieszkańców Rybnika w pozyskiwaniu tych środków i myślę, że to jest idealny kierunek, żeby tam się udać, jeśli ktoś jest właśnie przed tą zmianą źródła ciepła.
No i myślę, że warto również każdorazowo pytać w swoim urzędzie miasta, gminy, w miejscu zamieszkania, czy przypadkiem samorząd dodatkowo nie udziela dotacji na wymianę źródła ciepła. To też bardzo się zmienia z każdym rokiem, natomiast myślę, że warto zawsze o to spytać.
Tak, tak.
Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był Emil Nagalewski, koordynator Polskiego Alarmu Smogowego w województwie śląskim. Dziękuję Emilu za spotkanie, no i życzę wiele czystego powietrza i możliwości oddychania pełną piersią w Rybniku i na całym Śląsku. Dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję i też tego życzę i Tobie, i wszystkim tutaj słuchaczom i widzom.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty. Sponsorem programu jest Słońce Plus. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja.